Drodzy czytelnicy, gorąco zachęcam Was do lektury najnowszego numeru Tygodnika Do Rzeczy. Mamy nadzieję, że ten numer uprzyjemni Państwu sezon urlopowy. Tematem okładkowym najnowszego numeru Tygodnika Do Rzeczy jest Grzegorz Braun. Polityk, zręczny polityk, performer, skandalista. Kim tak naprawdę jest Grzegorz Braun, poseł Konfederacji? O tym pisze Tomasz Rowiński, który kreśli sylwetkę Grzegorza Brauna, określając go mianem konfederaty w cieniu. Ale to nie jedyny temat, nad którym pochylamy się w tygodniku Do Rzeczy. Jak zawsze znajdą Państwo wiele interesujących tekstów. Rafał Ziemkiewicz zastanawia się, jaki czeka nas Sejm kolejnej kadencji ze wzrastającą rolą Konfederacji, a być może ze zmniejszającą się rolą Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska. Innymi słowy, co nas czeka w najbliższej, ale też nieco dalszej perspektywie. Piotr Semka z kolei kreśli portret profesora Adama Bodnara, byłego rzecznika praw obywatelskich, i zastanawia się, po co tak naprawdę opozycji Adam Bodnar, a także co Adam Bodnar może zmienić w polskiej polityce. Łukasz Warzecha pochyla się nad kwestią debaty publicznej, debaty medialnej, a raczej brakiem debaty medialnej w Polsce. Pokazuje, jak wielu publicystów zapomniało, czym tak naprawdę jest debata publiczna, a także dlaczego należy zadawać ważne pytania. Oliwier Bolt pisze o węgierskiej odpowiedzi na walkę z lewicowo-liberalnym światopoglądem. Oliwier Bolt pokazuje propozycje Viktora Orbana, które cieszą się niezwykłą popularnością na Węgrzech, zwłaszcza wśród ludzi młodych. Z kolei Łukasz Zboralski pisze o systemie zdawania na prawo jazdy. Łukasz Zboralski wskazuje, że jest to system zły, system, który trzeba zmienić, bo nie da się go tak naprawdę naprawić, a jego jedynym celem jest przede wszystkim gnębienie młodych ludzi oraz, co oczywiste, zarabianie pieniędzy. O tym wszystkim w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy, do którego lektury serdecznie Państwa zachęcam, ale zachęcam Państwa także do sięgnięcia po naszą prenumeratę elektroniczną. Korzystają Państwo wtedy nie tylko z tygodnika, bo otrzymują Państwo dostęp do strefy Do Rzeczy Plus, specjalnej strefy, gdzie pojawiają się dodatkowe teksty naszych autorów, gdzie znajdą Państwo także program redaktora naczelnego tygodnika Do Rzeczy Pawła Lisickiego z Rafałem Ziemkiewiczem, a także program Pawła Lisickiego z Wojciechem Cejrowskim. Dodatkowo mogą Państwo uzyskać naprawdę interesujące prezenty. Niezależnie jednak od tego, czy zdecydują się Państwo na elektroniczną prenumeratę, czy też na tradycyjne pismo w wydaniu papierowym, mam nadzieję, że Państwo spędzą miło ten czas z tygodnikiem Do Rzeczy. Karol Gac, zapraszam.